Uważamy, że właśnie taki kandydat jest dzisiaj w Polsce potrzebny, ktoś, kto będzie bardzo aktywny zarówno w, w polityce ogólnokrajowej, jak i na arenie międzynarodowej, bo sytuacja międzynarodowa no, ze względu na konflikt na Ukrainie jest szczególnie niebezpieczna. Andrzej Duda zobowiązał się do tego, że jako prezydent, jeśli zostanie wybrany, skieruje do parlamentu projekt ustawy o zniesieniu wieku emerytalnego. Jest to oczywiście zgodne też z tym, co zapowiadaliśmy. Jedną z pierwszych decyzji rządu, jeśli wygramy wybory w tym roku, wybory parlamentarne, będzie decyzja o przywróceniu poprzedniego wieku emerytalnego, czyli dla kobiet sześćdziesiąt lat, a dla mężczyzn sześćdziesiąt pięć, nie sześćdziesiąt siedem. Prezydent ma wielkie możliwości wpływania na to, co się dzieje w kraju, bo możecie Państwo powiedzieć, że to przecież są kompetencje, to o czym mówimy, są to kompetencje rządu. Natomiast to prezydent ma inicjatywę ustawodawczą. Prezydent może zwoływać posiedzenia rządu, Radę Gabinetową i może wpływać na politykę, bo takie uprawnienia prezydent mimo wszystko ma. Tylko żeby to robić, musi być on prezydentem aktywnym. Ja przypomnę, że w, w czasach, kiedy rządziliśmy, też chodziło o kopalnie, też były różne problemy, natomiast władze zasiadły do rozmów i to jest najistotniejsze, żeby prowadzić dialog, bo ten, tylko na drodze dialogu można rozwiązywać problemy. Nie można narzucić pewnych rozwiązań społeczeństwu bez jego akceptacji, wbrew woli. Nie można problemów rozwiązać, wysyłając służby porządkowe do tłumienia manifestantów. Nie tędy droga. I dlatego Andrzej Duda zobowiązał się, że jeśli zostanie prezydentem, będzie prowadził taki dialog ze społeczeństwem, będzie starał się być arbitrem we wszystkich spornych kwestiach pomiędzy władzą a społeczeństwem. Także, proszę Państwa, na zakończenie sobotniego spotkania, jak Państwo może oglądaliście to w telewizji, Andrzej Duda podpisał te zobowiązania, które są tutaj zawarte. Oczywiście to jest broszura, tutaj nie jest to mówione szeroko, ale reszta wynika z programu, który też jest dostępny i na stronach Prawa i Sprawiedliwości. Jest dostępny również na stronie naszego kandydata na prezydenta, pana doktora Andrzeja Dudy. Podpisał i to zobowiązanie jest rzeczą świętą.
Nie było tam nic takiego, czego nie można, nie było tam obietnic, których nie można dotrzymać. Wszystko to może zostać zrealizowane, potrzebna jest tylko wola i praca, żeby te zobowiązania zrealizować. W przeciwieństwie do obecnego prezydenta, który przez pięć lat tak naprawdę niewiele, nawet szczerze mówiąc, nie potrafiłbym teraz wymienić, jakie zobowiązania zostały przez prezydenta zrealizowane, bo tak naprawdę tak niewiele tego było.
W czym kandydat Duda jest lepszy od pozostałych kandydatów?
Andrzej Duda przede wszystkim jest człowiekiem najlepiej przygotowanym do pełnienia tej funkcji, bo jest on jeszcze stosunkowo młodym człowiekiem, bo ma dopiero czterdzieści dwa lata. Jest człowiekiem dynamicznym, ale też już ma duże doświadczenie, bo warto przypomnieć, że był wiceministrem w rządzie Jarosława Kaczyńskiego, wiceministrem sprawiedliwości. Był też wiceministrem w kancelarii prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Kiedyś był członkiem Trybunału Stanu. Jest nauczycielem akademickim, doktorem nauk prawnych. Jest obecnie eurodeputowanym, który w ostatnich wyborach do Europarlamentu otrzymał bardzo dużą ilość głosów, także cieszy się dużym poparciem społecznym. I dzisiaj Polska potrzebuje prezydenta dynamicznego, takiego, który będzie potrafił działać zarówno tutaj w kraju intensywnie, jak i na arenie międzynarodowej, bo polityka międzynarodowa to przecież również domena prezydenta, nie tylko rządu.
Mhm. PiS popiera kandydata Dudę, a jak z całą prawicą?
Najwięcej kandydatów jest na lewicy. Ja myślę, znaczy, bo tutaj Andrzej Duda nie jest tylko kandydatem Prawa i Sprawiedliwości, ale również też partii prawicowych, takich jak Solidarna Polska czy ugrupowanie pana Gowina. I też popierane jest tutaj przez wiele osób, które mają poglądy prawicowe, ale tu nie jest on tylko kandydatem prawicy. Jest on również, myślę, że będzie cieszył się dużym poparciem też osób, które mają poglądy centroprawicowe. Znaczy nasza partia jest partią nie skrajnie prawicową, tylko partią centroprawicową, partią republikańską.
Jedną z osób, która miała swój udział przy podnoszeniu wieku emerytalnego, był prezes Trybunału Konstytucyjnego. Ma tytuł honorowego obywatela Ciechanowa. Teraz medal za zasługi dla Ciechanowa ma dostać Dorota Rabczewska-Doda.
Ja wiem o tym, ale no, to było, to wszystko działo się za poprzedniej władzy i no, my nie możemy dzisiaj, i władze obecne, władze miasta nie mogą brać odpowiedzialności za to, co się działo w tamtej kadencji, w poprzedniej kadencji.
Mhm. A pan osobiście? Nie uważa pan, że jednak promuje miasto?
To znaczy, no, pewne, promują miasto, natomiast no, takie, takie przyznawanie takich odznaczeń, takich medali czy, czy tytułów powinno być zawsze bardzo, bardzo dokładnie rozważone, bo z jednej strony dla części osób może to promować miasto, inni mogą mieć opinię naprawdę skrajną tutaj na ten temat. Także przede wszystkim, jeśli kogoś chcemy uhonorować, nie powinniśmy tworzyć sytuacji kontrowersyjnych.